Siemano, z tej strony Wolfczaro. Dzisiaj będziemy grali w Pokemon Showdown. Miał być przed świętami zrobiony, ale dzisiaj uznałem, bo nie miałem czasu zbytnio. Okej, przejdziemy sobie do drużyny. Jak? Dobra.
Oto jest pan Choinka. A drugim Pokemonem jest Karp. Sorry, że no nie ma Magikarpia, a kto by go używał. A trzecim naszym Pokemonem jest Delibird, czyli Mikołaj. Delibird. A na razie Karp ma takie staty i zobaczycie zaraz Delibirda. To jest Delibird i on ma taki śmieszny atak Brave Bird, Bird. No, to jest Mikołaj, bo ma worek. A czwartym naszym Pokemonem jest Dzwon. Dzwon. Jak widzicie, on, on ma takie ataki. Posiada Rocky Helmet, Levitate i no cóż. A piątym naszym jest Kominek. <laughs> Dobra. Sami widzicie, co to za Pokémon. No. Ma takie ataki. A szóstym jest Stantler, czyli Renifer. Reindeer!
Okej, cóż, nie przedłużając, yy, może będziemy powoli walczyć. Okej, walczymy z elektrycznym pokiem. No. Jakoś se będziemy dawać radę, no. Jak mamy świąteczny team, choinkę, Karpia, Mikołaja, dzwony, kominek i coś tam jeszcze, renifera, no. No to zawalczymy, damy sobie spokój i tyle, no. I przez, i przepraszam, że no, krótki odcinek, ale widzicie, no, każdy ma swoje potrzeby i zaległości. Więc no, widzowie, będzie zarąbiście. O rany, ale ten czas szybko leci, serio. Ale czemu on się nie odzywa? Co jest? Czemu nie reaguje?
Ja wybrałem ruch Flush, Flash Cannon. No. Ciekawe, czy on wybierze. Ty chcesz użyć na mnie chyba Hypnosisa, co? I użyłeś. Hm. Co ja teraz zrobię? Earthquake. No, raczej nie działa. Zrąbany pok. To kogo wystawimy? Sceptile'a może, co? Mega ewolucja Earthquake. No cóż, jak mus to mus. No, choinka dawaj. Lightning Rod. Ha. No cóż. O nie, ognisty pok, może Earthquake. Albo zmiana poka. Dobra, ma karp. Bo już myślałem, że powiem teraz Magikarp. <laughs> Surf. Hmm, hmm, hmm. Surf. Serio? Mój team jest do niczego, czy co? Ale dobra, wysyłamy normalnego poka, jakim jest Reindeer. Renifer. Bo nie mamy kogo zbytnio. Dobra. I Earthquake. Earthquake. Tyrun, tyn, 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 tyryryn. Czemu żeśmy przegrali? Dobra. Brave Bird. Dawaj, Mikołaju, użyj Brave Birda. No. Śmiesznego ruchu. A dobra, niech będzie Brave Bird. Okej. Dobra. Sceptile. Ostatni i dobra. I tak przegramy, i tak. I po co nam to było? Po co? Skoro przegramy. Outrage. Smart Strike. Outrage. Smart Strike. Okej, to zaczynamy. Z jakimś innym typem. Okej, to wysyłamy tego Reindeera, żeby użył R, y, Attracta, a potem dopiero innego ruchu.
Bo wiecie, atrak to jest, no, ruch, który potrafi się zakochać. No. I on wysłał Gyaradosa. Ale niewiele mu to zrobiło i szkoda. To wysłamy Mikołaja i używamy Freeze Dry. No. Więc tak. Widzowie. On ma jeszcze mega ewolucję, przegramy. A ja mam dwa podatne poki na water, czyli na wodę. I jest śmiesznie. Chociaż na bajta też. No. Masakra, jeju, jak ja tego nie cierpię. Nie, nie cierpię w ogóle przegrywać. Nie cierpię w ogóle przegrywać. No. Napiszcie, jak tam wam mijają święta i co dostaliście pod choinkę. No. Pochwalcie się w komentarzach. Napiszcie hashtag święta, to przypnę wam serduszeczko. I tyle. No. Sceptile, wykończ go. Okej, to został nam już tylko Sceptile. I no, przegramy bitwę. My god. Ale cóż, nie ta, to druga bitwa. No. Drugą bitwę może wygramy. Z Stantlerkiem. Ale nie sądzę. No. Więc piszcie w komentarzach, a ja może przypnę wam serduszko. I tego. Będzie jeszcze może nagrywane grotołazy z Fifiskaterem. I cóż powiedzieć. No. Jeden pok padł. No więc tak widzowie, to jeden pok, płok mu już padł. Jest elektro, zmieniamy na kominka i będziemy nim walczyć.
No, nagle, nagle jest Greninja, więc zmienimy na Alomomole, bo on, bo on to jest też typ wodny. Okej, widzowie, to on wywołał Sceptile'a, a my niestety Alomomolą i zmieniamy na Sceptile'a, bo Sceptile kontra Sceptile, choinka kontra choinka, więc będzie zarąbiście. Jako że mi się nie chce tak cały czas komentować, no to puszczę wam muzykę, dobrze?
Będę musiał kończyć, to siemano i żegnam.